Zawiodłem, no, miałem wygrać, a przegrałem. No, sport uczy wygrywać i przegrywać. Chciałem być wielkim mistrzem wagi ciężkiej, nie udało się. Trzeba porażkę znieść, byłem gorszy.
Miałeś podczas walki taki jakiś moment zwątpienia, że walka już toczy się nie po twojej myśli w którejś rundzie?
No, oczywiście czujesz, że walka jest nie po twojej myśli i zamierzasz coś zrobić, by zadać cios, by oszukać przeciwnika. No ale Witalij jest to mądry, doświadczony pięściarz i wygrał.
A powiedz, czy tak naprawdę nie podłamała cię ta druga runda, gdzie przyjąłeś naprawdę mocny, mocny prawy i zachwiałeś się, miałeś nogi z galarety, ale jednak walczyłeś dalej, ale chyba już trochę zabrało ci sił ten mocny cios.
No, każdy mocny cios odbiera siły, odbiera koncepcję do walki, no ale jestem wojownikiem i walczę do końca.
Mówiło się przed walką, że pana szansą jest szybkość, że będzie pan szybszy od Witalija. Tu się okazało, że to Witalij był szybszy od pana i wyprzedzał pana ciosami. Czy to nie jakiś błąd w przygotowaniach w takim razie?
Nie, przygotowany byłem na 100%. No jednak warunki troszeczkę, oczywiście no Witalij ma lepsze, o tym wiedzieliśmy. Muszę obejrzeć walkę na spokojnie, no trudno mi to dzisiaj się oceniać, co źle robiłem, ja muszę zobaczyć moją walkę. Wtedy będę miał więcej do powiedzenia. Zawsze walczysz tak, jak pozwala ci przeciwnik, pozwalał na to, co pozwalał. No widzieliście w ringu sami. Możesz chcieć dużo, ale no, zawodnik nie pozwala, przeciwnik nie pozwala na wszystko i wychodzi walka jak wychodzi. No. Uznaję jego wyższość, jest mistrzem świata. Nic mi nie dolega, no poza siniakami. Mam troszeczkę pocięte wargi w środku i to wszystko. Mam nadzieję, że szybko dojdę do siebie i będę prowadził normalne życie. Także taki jest sport. No. Jest to boks, to nie są szachy.